Dzień dobry Państwu. Dla nas to jest trudny moment i, i przez te sześć lat, które tutaj pracuję, <clears throat> takich momentów było parę. Związane jest to z, no, z brakiem mm, zdobyczy punktowej. I dzisiejszy mecz y, bardzo chcieliśmy nie, z, nie zremisować, tylko wygrać. Powiem, może to tak, tak trochę bójczucznie, bo, bo wynik jest odwrotny, ale, ale taki mieliśmy plan, bo, bo z kim jak nie z liderem stawić czoła i odbudować morale zespołu, bo te mecze wcześniejsze różnie się układały. Dla nas najwyższym problem, największym problemem jest mm, zdrowie zawodników. Myślę, że w tym momencie chcę pochwalić chłopaków za to, jak dzisiaj zagrali, szczególnie w drugiej połowie. I jeżeli będziemy mm, tak funkcjonować, to, to, się, to znajdziemy swoje miejsce takie, jakie chcemy mieć w tej lidze. Aczkolwiek teraz jesteśmy, tak jak mówiłem na początku, w trudnej sytuacji. Dzisiaj widzieliście Państwo, że kiedy Puszcza gra w miarę optymalnym składem, oczywiście jeszcze, jeszcze nie jest, do tego trochę brakuje, to jest to zupełnie inna Puszcza. Taki miał być plan od pierwszego meczu. Niestety poza pierwszym meczem nie dane nam było zagrać w optymalnym składzie. Widzew, bardzo groźny zespół z szybkimi i kreatywnymi zawodnikami, ale myślę, że w dużej mierze udało nam się to trochę zneutralizować. Dostaliśmy bramkę ze stałego fragmentu. Cóż, powtórzę się jeszcze raz. Jak będziemy grali tak jak dzisiaj przeciwko Widzewowi w drugiej połowie, to będziemy zdobywać punkty i, i nie będziemy się oglądać za siebie. Dziękuję. Właśnie taki mieliśmy plan. Nie tylko postawą, ale zdobyczą punktową. Oczywiście celowaliśmy wyżej. Myślę, że remis też, też tutaj w tej końcówce, gdzie, gdzie parę tych sytuacji było. Oczywiście Widzew miał do przerwy jedną sytuację stuprocentową. Myśmy do przerwy nie funkcjonowali tak, jak e, chcieliśmy w ofensywie, bo, bo w defensywie zawodnicy pracowali, popełnili jeden błąd, gdzie, gdzie Zieliński znalazł się bodajże sam na sam z Gabrielem i dzisiaj Gabriel bardzo dobrze bronił i, i potwierdził y, to, że ten, to powołanie do reprezentacji to jest y, po prostu mu się należy w kontekście tego, że, że jeszcze musi poprawić pewne elementy, jak, jak gra nogami na przykład. Ale wracając do meczu, Za mało ofensywnie do, do przerwy, szczególnie jeżeli chodzi o, o tę grę wahadłami i, i tu nie mogliśmy nic stworzyć po przerwie, przy zmianach to ruszyło. A jeżeli chodzi o morale, bardzo w to wierzę. Bardzo w to wierzę. Powiedziałem zawodnikom to samo, co właśnie Państwu, że jeżeli będziemy tak grali, z taką determinacją, z takim poświęceniem, to nawet jak przegramy mecz, to wszyscy to docenią, widzą, będą widzieli, że, że zespół, że zespół jest zespołem, o tak powiem. A na tym nam najbardziej zależy, bo te, tych, te cechy są najbardziej widoczne, że, że, no, no, że on, do nich musimy, nad nimi musimy pracować. <clears throat> I myślę, że głęboko w to wierzę, że, że to morale dzisiaj, mimo porażki, pójdzie w górę, a, a za tym pójdą w kolejnych meczach punkty. O, trudne pytanie pan zadał. Ja, a, a poza tym to zapraszam częściej do Niepołomic. Piękne miasto i, i, i piękny kawałek Polski z piękną puszczą. E, wie pan co, no, słyszeć, słychać było dzisiaj doping kibiców Widzewa i myślę, że byli jakimś tam, nie myślę, tylko jestem pewien, że pomagali mocno zespołowi. Każdy kibic ma prawo do oceny, ma prawo do, do takich swoich wygłaszanych opinii głośno w czasie meczu, ale naprawdę to nie pomaga zespołowi, na pewno nie pomaga nikomu. Ja jeszcze raz powiem, myśmy byli, ja pracuję tu sześć lat i byliśmy w trudnych momentach. Pewno ten jest jednym z trudniejszych, bo brakuje nam punktów związanych z tymi sytuacjami, o których mówiłem. Ale kibice powinni być zawsze za drużyną. Mam nadzieję, że większość jest, a te docinki, o których pan mówi, nikomu nie pomagają. A wierzę w to głęboko i, i widzę to przez ten okres pracy, że osoby tutaj, które zajmują się Puszczą Niepołomice, tym klubem, oddają całe serce i nie tylko i, i czas, i dzięki tym, tym osobom ten klub jest tam, gdzie jest, bo myślę, że kibice też muszą zrozumieć ci, którzy są niezadowoleni, bo mają prawo być niezadowoleni, bo ta zdobycz punktowa, jeszcze raz powtórzę, jest taka. Muszą mieć też świadomość, że my naprawdę chcemy. My dzisiaj, my dzisiaj w tym meczu stworzyliśmy zespół, stworzyliśmy drużynę, która przeciwstawiła się czołowemu zespołowi pierwszej ligi, Widzewowi Łódź, który ma aspiracje wiadomo jakie i powinniśmy mieć jako społeczność Pusz, Puszczy czy, czy Niepołomic poczucie ogromnie wy-, albo dobrze wykonanej pracy przez tyle lat i, i miejsca, gdzie jesteśmy jako klub. Oczywiście nikt nie jest zadowolony, ani ja, ani mam nadzieję piłkarze, z tego, gdzie jesteśmy dzisiaj, jakie miejsce zajmujemy i ile punktów mamy zdobytych. Jesteśmy na to źli, ale parę rzeczy się nie udało. Nawet powiem Państwu, z tym takim sportowym szczęściem jest na bakier.
Bo, bo nawet dzisiejszy mecz pokazał, że można było wykorzystać pewne sytuacje i ten mecz inaczej skończyć, a już nie wrócę do meczów z Legnicą czy innych. Tego też nam trochę brakuje, ale jestem spokojny, jeżeli chodzi o to, jeżeli będziemy tak grali, jak, jak szczególnie dzisiaj w drugiej połowie, to i szczęście wróci do tych zawodników, a, a przede wszystkim szczęście, to jeszcze raz się powtórzę, rozumiem przez zdrowie. Jak będę miał, jak ta drużyna będzie miała wszystkich zawodników do dyspozycji, to my jesteśmy w stanie wygrać z każdym, a szczególnie u siebie. Ja rozumiem też, że, że może kibice czekają na to pierwsze zwycięstwo u siebie od dawien dawna i, i może dlatego takie, uważam, może trochę niestosowne epitety, które nie pomagają nikomu, no, no na pewno nie drużynie. Głęboko w to wierzę, że, że to się zmieni i, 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 i to szczęście też do nas wróci. Dziękuję.